Witajcie, witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Idziemy teraz zobaczyć na Plac Wolności na Festiwal Dobrego Smaku. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Podobno ma być pokazywane różnego rodzaju jedzenie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. To się nazywa Festiwal Dobrego Smaku. Jest scena, ale nic się nie dzieje, jest muzyka. Nie będę tutaj piwa kraftowe, nie będę mógł tego puścić bez podłożenia muzyki, ale zobaczcie. Przyroda bardzo fajnie wygląda. Ja, browar, mocznik, sady, jarmarki polskie. Zobaczcie, drodzy widzowie, tak to tutaj wygląda. Wielkopolska destylarnia, nalewki.